Szkentla, teoria manewrowania, efekt śruby. Na jachtach z silnikiem stacjonarnym występuje tak zwany efekt śruby. Jeżeli przesuniemy naszą manetkę do przodu, wówczas nasza śruba zaczyna obracać się w stronę prawą, jeżeli mamy śrubę prawoskrętną, co będzie skutkowało tym, że nasz jacht zacznie zarzucać rufą w stronę prawą. Wygląda to w taki sposób, że najpierw nasza rufa zostanie odstawiona w stronę prawą, a następnie nasz jacht zacznie płynąć do przodu. Ten ruch będzie wyglądał w taki sposób. Na szczęście, ponieważ na większości jachtów ster umieszczony jest za śrubą, dzięki temu możemy skontrować ruch naszego jachtu już na samym starcie. Wyglądać to będzie w taki sposób, że jeżeli damy manetkę do przodu, to nasz jacht przesuwa się rufą w stronę prawą, ale ponieważ mamy ster wychylony w stronę prawą, to rufa od razu zostaje zarzucona w stronę lewą. Jak tylko zaczyna płynąć prosto, to prostujemy ster tak, żeby nasz jacht płynął do przodu. Większy problem jest, kiedy wrzucimy manetkę wstecz. Dlaczego? Dlatego, że wtedy śruba, która jest śrubą prawą skrętną, w tym momencie odwraca nam się w stronę lewą i rufę zaczyna nam obracać w stronę lewą. Natomiast, żeby to skontrować sterem, to najpierw musimy nasz jacht rozpędzić. Dlatego, kiedy wrzucimy manetkę wstecz, jacht zaczyna zarzucać rufą, zaczyna się cofać i dopiero jak nabierze odpowiedniej prędkości, to wówczas można wyprostować jacht. Dobrą praktyką jest, żeby zapytać bosmana, czy mamy śrubę lewoskrętną czy prawoskrętną, dlatego że przy śrubie prawoskrętnej nasz jacht będzie się zachowywał odwrotnie. I przy odrobinie wyobraźni będziemy wiedzieli, w jaki sposób będzie się zachowywał nasz jacht przy wrzuceniu manetki do przodu, a w jaki sposób będzie się zachowywał przy wrzuceniu manetki do tyłu. I tak, przy śrubie lewoskrętnej, jeżeli wrzucimy manetkę do tyłu, wówczas nasza śruba będzie się obracała w stronę prawą, co spowoduje, że najpierw rufa zostanie zarzucona w stronę prawą, a dopiero jak jacht się rozpędzi, to zacznie efektywnie działać ster, co pozwoli nam wyprostować nasz, naszą jednostkę. W praktyce możemy przeprowadzić sobie takie małe doświadczenie, że staniemy naszym jachtem i wrzucimy manetkę wstecz i zobaczymy, czy nasz jacht przesuwa się w lewo rufą, czy w prawo. Później w, przy manewrach portowych będziemy mogli to wziąć pod uwagę przy cumowaniu jachtem. Co zrobić w wąskim porcie? Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy keję i jedno miejsce jest wolne, w którym chcielibyśmy zaparkować. Natomiast jeżeli wiatr nam wieje od morza, wówczas decyzja na to, żeby wpłynąć rufą, może skończyć się delikatnie mówiąc, niepowodzeniem, gdyż jesteśmy narażeni na to, że niewielki podmuch wiatru zdmuchnie nam dziób w taki sposób, że uderzymy albo rufą, albo bokiem w Y-bom, bądź nie daj Boże w inne jednostki. Dlatego zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest wpłynąć między keje i później wrzucić bieg wsteczny i wycofywać się pod wiatr, tak żeby stanąć przy kei w taki sposób. Jeżeli mamy śrubę prawoskrętną, no to będzie się wiązało to z tym, że kiedy wrzucimy manetkę na bieg wsteczny, wówczas najpierw zarzuci nam rufę w stronę lewą, co może zaskutkować uszkodzeniem innych jednostek stojących po przeciwległej stronie kei. Dlatego bardzo ważne jest to, że wpływając między keje, w ostatniej chwili należy delikatnie skręcić jacht. Skręcić jacht o tyle, o ile wiemy już z doświadczenia, że nasz efekt śruby później odwróci nam nasz jacht w przeciwną stronę. Wtedy, wrzucając manetkę wstecz, najpierw efekt śruby spowoduje, że nasz jacht się wyprostuje, a potem już kiedy będzie ster nam działać, możemy bezpiecznie wpłynąć między Y-bomy. To, co pokazałem, mam nadzieję, że przyda Wam się przy manewrach portowych i nie będziecie mieli już problemu z efektem śruby.